Muszę oddychnąć. My sobie czasem sprawy nie zdajemy, w jakich przełomowych czasach żyjemy. Co przez całe wieki, a może i tysiąclecia było zwyczajem, teraz odchodzi w zapomnienie. Na przykład przez całe wieki zboże sierpem i kosą ścinano i na klepisku w stodole cepami młocono. Po żniwach w całym kraju słychać było cepów głosy i można było po rytmie odgadnąć, ile tam wali osób. Ciężka to była praca i pewne etapy miała, aby zostało zboże wymłócone i związany snop słomy. Sierpem ciąć to była sztuka i też bardzo ciężka praca, aby szybko ścinać zboże i nie uciąć sobie palca. I od rana do południa, od południa do wieczora, tak schylone na zagonie, plecy bolą, ręce bolą, pot na czole. Sierpy i cepy poszły do lamusa, pójdą w zapomnienie. Dzisiaj skoszą i wymłócą kombajny mocarnie.
No, no i tak jest.
No to, to już nie, chyba nie.
Tylko że teraz tyle kosztuje wszystko.
A to drugie nie.
Też. Teraz tyle kosztuje.
Też stoją cepy w kącie i martwią się bardzo, że stoją tak bezczynnie, że nic się już, na nic się już zdadzą. Skórzane kapice pleśnią się okryły, a skórzane węzły zatwardły jak bryły. Stepy to cepy, lecz z byle czego nie można ich zrobić, bo w głowę mogą przywalić. Długi drążek to dzierżak, bo mocno go trzeba dzierżyć w ręce, by bijakiem zboże wymłócił.
O, podgarnąć zaś.
Na końcu okrągła pałka, na którą się kapicę nakłada. Ze skóry mocnej podwójnie się składa, by szybko się nie przedarła. W wyciętym rowku ściąga się cienkim, mocnym rzemieniem. Wiąże trzy razy, moczy węzeł i bije kamieniem. Gdy wyschnie, skóra stwardnieje, szybko nie popuści. No, możesz mocno walić, by zboże wymłócić. Druga część to bijak, bo, nie, bo nim bijesz mocno i z całej siły, gdy nie dosuszone kłosy ziarna nie wyskoczą. Jest gruby i mocny, dębowy najlepiej. Gdy cienki i słaby, gdy trzaśniesz, to pęknie. Gdy trochę pęknięty bijak, to muci inaczej. To nie odgłos walenia słychać. Nie wali, lecz żwacze. Na ten mocny bijak kawałek od góry zacięty po bokach, znów kapicę nakładasz, koniecznie podwójną ze skóry. Znów na zacięciach wiążesz cienkim rzemieniem podwójny węzeł, moc, moczysz, moczysz go i walisz kamieniem. W tak przygotowane części obydwie przez kapicę przeciągasz mocny, cienki rzemień kilkakrotnie, wiążesz, moczysz, moczysz, pobijasz. Cepy już gotowe, brać w ręce, mocno walić po zbożu, nie w głowę, bo cepami też trzeba umieć mucić. Muciło się różnie, w jednego raz, raz, powoli, we dwoje Raz, dwa, raz, dwa, trochę prędzej. We trójkę szybko, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. A we czwórkę znów raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, najszybciej. Zdawałoby się cepy, to proste narzędzie pracy. Nie łatwiej jednak zrobić, by były do rzeczy, bo w trakcie młócki czasem się zdarzało, że coś tam pękło, że coś się zerwało. I wtedy bijak leciał, każdy głowę chował i patrzył, gdzie on leci, czy nie w jego głowę. I jeszcze morał taki, że wszystko trzeba robić dobrze, bo nawet źle zrobiony cep walnie ci w łeb. Cepy poszły do lamusa, pójdą zapomnięte, jest to samo dzisiaj. Zboże nam wymłócą kombajny młocarnie.
No tak jest, tak.
Koniec.
Koniec.
Dwie taczki.
<laughs> Dwie dziurki w nosie.
Ale nie, to, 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 to jest, tyś, tyś to dyktowała?
No.
Skóry jest, ale masz łeb na karku.
O, z drugiej strony.
Zaś. Zaś podajcie to jeszcze z boku.
Tu jeszcze.
Teraz się staniemy w środku, w środku młotka, młotka, a my po bokach i zrobimy parking.
Nie ma. Bij się znowu, nie.
Nie, tak, nie, tak.
Niestety nie wypada, bo by twoja była na boku.
No, no właśnie, to by, co, co by, jak by wyglądało? Ty nie bierz okularów do zdjęcia.